Dzień dobry, witam kolejnego gościa podczas Europejskiego Kongresu Gospodarczego, tym razem prezydent Katowic, pan Marcin Krupa. Dzień dobry.
Dzień dobry, panie redaktor, witam wszystkich państwa.
Panie prezydencie, jest pan gospodarzem, można powiedzieć, tego wydarzenia. Jakie znaczenie ma organizacja tak dużej konferencji, tak dużego kongresu akurat dla Katowic? Czy ma to znaczenie międzynarodowe, czy bardziej mówimy tutaj o takim znaczeniu krajowym? Co to znaczy dla, dla miasta?
Pierwsze, co mogę powiedzieć, to właściwie od Europejskiego Kongresu Gospodarczego rozpoczęła się cała historia kongresowa w mieście Katowice, bo rzeczywiście ten kongres był pierwszym kongresem, który był zorganizowany w nieco większej skali, aniżeli te, które znamy z różnych spotkań takich może wewnętrznych, czy urzędowych, czy właśnie w innych jednostkach naszych naukowych czy badawczych. Natomiast ten był taki bardzo mocnym akcentem, szerokim, zapraszającym gości właśnie nie tylko z kraju, ale również z zagranicy, z Europy. Dzisiaj rzeczywiście po tej siedemnastej edycji, czy w trakcie tej siedemnastej edycji możemy powiedzieć niemalże o pełnoletności, choć to dopiero w przyszłym roku będzie dokonane, ale rzeczywiście ten kongres rozrósł się na jeden z większych kongresów ekonomicznych nie tylko w naszym kraju, ale na pewno w tej części Europy. Zresztą ilość gości, którzy tutaj przyjeżdżają z różnej, z, z, z różnych sfer naszego życia, czy właśnie z polityki, czy z samorządu, czy z biznesu, pokazuje, że rzeczywiście potencjał, który tutaj został stworzony, jest na, nadal bardzo duży, nadal olbrzymi i wiele osób chce z tego korzystać, bo trochę tak powiem, jak inżynier, tutaj właśnie są budowane te mosty, które łączą nasze społeczności, które łączą nasze biznesy i pozwalają nam się rozwijać.
Właśnie taka turystyka biznesowa, prawda? Trochę w Katowicach się już rodzi.
Tak, no to jest jedna z gałęzi, który, na którą położy, po, postawiliśmy wiele lat temu, jeszcze mój poprzednik Piotr Uszok, kiedy zastanawialiśmy się, co dalej z tym miastem, co dalej z gospodarką tego miasta.
Mhm.
I to się dzisiaj opłaca, bo zdywersyfikowaliśmy te różne działania, bo i poszliśmy bardzo mocno w outsourcing, tworząc dzisiaj prawie trzydzieści tysięcy miejsc pracy nowych dla młodych ludzi, którzy kończą studia, którzy mogą tutaj rozpocząć swoje życie, można powiedzieć, w takiej zwanej dorosłości, prawda, czyli zarabiając na siebie, tworząc rodziny i mieszkając tutaj, poprzez właśnie kwestię tak zwanej turystyki biznesowej, o której pani redaktor powiedziała, która też się doskonale rozwija, bo my mamy to dokładnie policzone, że ilość pieniędzy, która trafia w gospodarkę miasta, nie bezpośrednio miasta, ale w gospodarkę miasta, czyli w te wszystkie biznesy, które tu są mniejsze, mikro, większe, bo od transportu, od taksówki, aż po, po restauracje czy inne usługi hotelowe, prawda?
Mhm.
To pokazuje, że naprawdę się to opłaca, patrząc z punktu widzenia biznesowego, abstrahując od merytoryki i rzeczywiście tego clou, dlaczego się tutaj spotykamy. Bo nie po to, żeby robić biznes, ale po to, żeby właśnie wymyśleć coś nowego, coś, co będzie nie tylko dla naszego regionu, ale dla Polski takim elementem wyróżniającym, który pozwoli nam się jeszcze bardziej rozwijać i jeszcze szybciej.
Bardzo dużo podczas tego kongresu mówi się, chyba wyjątkowo mam wrażenie, podczas tej edycji o bezpieczeństwie energetycznym również. Jak to wygląda w Katowicach? Jak wygląda to odchodzenie od węgla? Czy mieszkańcy mogą być spokojni?
Tak, ja myślę, że mogą być spokojni. Oczywiście to jest proces, który będzie trwał jeszcze. Mamy na pewno świadomość też tego, że jakiś bilans energetyczny jest stworzony i wiemy, ile energii potrzebujemy, ile jesteśmy w stanie wyprodukować z tak zwanych źródeł odnawialnych, czyli tej zielonej energii. Wiemy, że niewystarczająca jest ilość i możliwość wyprodukowania energii zielonej, a więc musimy się supportować innymi rozwiązaniami. Na szczęście rząd przystąpił do budowy elektrowni jądrowej, która jest jednym z elementów takiej dość czystej energii, na której by nam zależało, no ale pamiętajmy, że to jeszcze od tego procesu decyzyjnego do realizacji i rzeczywiście popłynięcia prądu elektrycznego w naszych liniach pochodzącego z tego źródła, no to jeszcze troszkę czasu minie, a do tego czasu no musimy się wspomagać rzeczywiście tą energią konwencjonalną produkowaną na węglu czy na gazie. I myślę, że to też nie jest takie złe do końca, ponieważ no, te procesy, które zachodzą w dzisiejszych, u, u dzisiejszych wytwórców energii elektrycznej, one są absolutnie pod wielką kontrolą i są, nie są tak bardzo niebezpieczne, jak było to kiedyś. Są obostrzone różnymi wymogami, filtry, nie filtry, neutralizatory tych wszystkich negatywnych skutków, a więc można powiedzieć, że generalnie ta z węgla energia wcale nie jest już aż taka B i taka brudna.
Mhm.
I to też widzimy w Europie, że ta Europa trochę zawraca i ona mówi, no rzeczywiście, może nie przyznajemy się jeszcze do błędu, ale mówimy o tym, że okej, może trochę za wcześnie, może trochę za szybko.
Mhm. Mhm.
Bo ja to też rozumiem, że my możemy przejść całkowicie na energię odnawialną i żyć w zdrowszym świecie. Mamy świadomości zmiany klimatu, ale do tego potrzeba również rozwiązań technologicznych, czyli urządzeń, z których my na co dzień korzystamy, które będą niskoenergetyczne, a nie takie jak do tej pory mamy. A więc jeżeli to pójdzie w parze i to się będzie uzupełniało razem, to myślę, że, że to odejście od węgla jest jak najbardziej możliwe i, i Nawet, nawet bym nie wróżył, że to będzie, nie wiem, w dwa tysiące czterdziestym czy pięćdziesiątym roku, ale może nawet i wcześniej.
Zostańmy w temacie bezpieczeństwa, ale już nie o tym bezpieczeństwie energetycznym, ale chciałam pana zapytać o to, jak wygląda wdrażanie ustawy o ochronie ludności, obronie cywilnej w Katowicach. Czy pan jest już po szkoleniu dla prezydentów?
To jest wielki problem. Przyznam się szczerze, że niestety nie jestem, bo to szkolenie jest dość takie restrykcyjne co do kwestii dat, a niestety nasze życie samorządowców jest dość dynamiczne. Dzisiaj tu, jutro tam, różne problemy, które musimy rozwiązywać tutaj na miejscu, więc jest to duży problem. Natomiast mam dużą świadomość, że to szkolenie jest konieczne i potrzebne, choć ja dużo z tego znam, ponieważ jakby na co dzień spotykam się i z naszymi strażakami, i spotykam się z naszym wojskiem, czy osobami odpowiedzialnymi za nasze wojsko polskie, a co za tym idzie, no to pokazuje, że, że my mamy świadomość zagrożeń, mamy świadomość też tego, co powinniśmy zrobić, ale za tym wszystkim muszą iść określone środki, bo dzisiaj nie jesteśmy w stanie wybudować nie wiadomo ile schronów. Trochę to spłyciliśmy teraz, że mówimy, no to okej, schrony nie są potrzebne, ale sprawdźcie, jak wyglądają wasze garaże podziemne, jak wyglądają piwnice w waszych obiektach, czy one czasami nie mogą pełnić właśnie tej roli ochronnej dla naszej ludności.
Mhm. Mhm.
Choć uważam, że przy dzisiejszej, przy dzisiejszej już technologii, którą posiadamy w świecie generalnie, to nie schrony tu są bardzo istotne. Tu bardziej właśnie jest istotna kwestia zapobiegania jakimkolwiek atakom albo unicestwiania tego wszystkiego, co mogłoby nas dotknąć gdzieś w powietrzu, prawda, żeby tych skutków było jak najmniej. I te technologie są, z tych technologii powinniśmy skorzystać, ale to uważam jest rola nie samorządowca, ale rola naszego państwa.
Mhm. Właśnie o to chciałam zapytać, bo no, musimy być gotowi mimo wszystko, prawda? Na wszystko tak naprawdę. I jakoś tak znowu to spadło na samorządy, to, to zapewnienie bezpieczeństwa mieszkańców.
Pani redaktor, życie. Już, nie, już bardzo wiele sami Państwo pisaliście, mówiliście o różnych sprawach, które bardzo mocno nas dotykają z punktu widzenia właśnie obostrzeń i, i, i koniecznych działań do podjęcia, za którymi nie szły nigdy i nie idą wystarczające środki.
Mhm.
A więc no, taka jest, taki jest los samorządowców, czy taki jest los samorządu.
Mhm.
Mam nadzieję, że to się zmieni, że to się polepszy. No, jesteśmy przed wyborami. Może się uda też tak, że będzie jeden z nas pełnił tą najważniejszą rolę w państwie, a więc człowiek, który będzie znał problemy tego życia codziennego na tym najniższym szczeblu polityki, choć ja nie lubię tego słowa w samorządzie, bo samorząd właśnie powinien być apolityczny, powinien Potrafić się ustawić do każdej, do każdego wiatru, który wieje, bo tylko na tym możemy budować i tylko na tym możemy korzystać. W przeciwnym razie no to jest właśnie taka wymiana jak ta wojna polsko-polska, którą widzimy na szczytach władzy.
No niestety. Panie prezydencie, był pan już na nowym stadionie jako kibic, a nie jako samorządowiec?
Byłem jako kibic, byłem też jako samorządowiec. No i muszę powiedzieć, że no, serce rzeczywiście dumą rośnie, bo G K S Katowice, duma naszego miasta, marka, która jest najbardziej rozpoznawalna wśród y, mieszkańców jako, jako ten produkt ważny dla, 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 dla miasta, ma swój nowy dom. Ma swój dom, swój nowy dom na skalę swoich możliwości, umiejętności y, i to się sprawdza. G K S przecież w, w pierwszym sezonie po wielu, wielu latach, prawie dwudziestu, wrócił do Ekstraklasy i radzi sobie doskonale jako beniaminek. Jest nawet nieco wyżej niż w środku tabeli. Już dzisiaj wiemy, że raczej spadek nam nie zagraża. Oby to tempo, oby ten dynamizm utrzymać i oby G K S był znów dumą nie tylko Katowiczan, ale Górnoślązaków i Polaków, bo może kiedyś będzie, <laughs> kiedyś będzie, kiedyś może będą jakieś puchary, w których będziemy grali i rzeczywiście tak jak to kiedyś było na początku istnienia klubu, że będziemy rzeczywiście się liczyli w tych rozgrywkach.
Wyczuwam kibica. Tego życzę. Bardzo dziękuję, panie prezydencie, za rozmowę.
Bardzo serdecznie dziękuję.
Dziękuję uprzejmie.
Dziękuję bardzo.